Po prostu pięknie jest dzisiaj na, na tym dworze. Można się delektować piękną, uroczą, wspaniałą pogodą. Kawkę na taras można sobie postawić. Akurat mam stolik. Super jest. Można się po prostu rozkoszować dniem dzisiejszym i teraźniejszością, tą wielką przypadłością, która obfituje już wiosną, tą, yy, tą nie karierą, bo kariera może być nikosiadyzmy. Karierę to robią artyści wielkiego światu formatu, formatu światowego, piosenkarze i tak dalej. Ale po co mi kariera, jak ja mam wszystko na tym tarasie. Punio sobie też tutaj ze mną siedzi. Siad, siad pies, siad, siad, puszek, puszek, siad, siad, siad zrób, zrób siad. Łapa, łapę daj, daj łapkę, daj łapę, łapa, łapka, no daj łapę. No, Punio dzisiaj mi łapki nie dał, ale jak mam czekoladę, to daje mi łapę. No i cóż można rzec jeszcze w takiej twierdzy słonecznego urodzaju. Patrzcie, jak słoneczko ładnie świeci. Jest normalnie ślicznie na tym, na tym, na tym dworze. Jak można spędzać czas w domu, e, siedząc w czterech ścianach? Tu jest, tu się wygrzewam, tu jest moje szczęście, mój azyl, tu jest mój spokój, tu jest moja harmonia ducha, tu jest moje poczucie godności, moje poczucie harmonii, moje poczucie złości, nienawiści czasem do świata, do ludzi złych. Po prostu można się zauroczyć słońcem i się nigdy, nigdy się nie stresować depresją. Takie promienie, promienie szczęścia, szczęścia da, dawają więcej radości niż pieniądze na koncie. Pozdrawiam wszystkich serdecznych przyjaciół na tym świecie. Trzymajcie się.